Bardzo serdecznie witam Kościół Pana Jezusa. Cieszę się, że możemy być razem i w wspaniałej atmosferze uwielbienia i chwały oddawać Jezusowi chwałę, dziękować Bogu Ojcu i dawać przestrzeń Duchowi Świętemu. Tak jak już pastor Witek powiedział, 2 tygodnie temu rozpoczęliśmy cykl zwiastowania na temat, roboczo napisałem, Bog. Biblijny obraz Kościoła, opartego na fragmencie z Dziejów Apostolskich z 2 rozdziału 42-47. Dotychczas powiedzieliśmy o Kościele mocy. Boża obecność, znaki i cuda, działanie Ducha Świętego były normalnością w życiu Kościoła, pierwszego Kościoła. Tydzień temu o Kościele przepełnionym chwałą i uwielbieniem, bo uwielbienie, kochani, to nie 30 minut w niedzielę pośpiewanie i powywyższanie Jezusa razem, tylko to styl życia, który mamy, w którym we wszystkim, co robimy, przynosimy chwałę dla naszego Boga. Jeśli kogoś nie było, tak jak mnie często nie ma z powodu tego, że i w Lesznie usługuję. 2 tygodnie temu byłem w Wałbrzychu, tam usługiwałem w kościele, skąd przywożę pozdrowienia dla nas, przyjmijcie je. Także jeśli kogoś nie ma, to można wrócić na YouTube'a Kościół Dobra Nowina Głogów i odsłuchać te kazania lub powrócić do nich, jeśli ktoś chce zgłębić temat. Dzisiaj zastanowimy się nad samym początkiem omawianego tekstu 2:42. Chciałbym, byśmy mogli wyświetlić go. I trwali w nauce apostolskiej, we wspólnocie, w łamaniu chleba i modlitwach. To jest początek, co zarejestrował Łukasz jako autor Dziejów Apostolskich i Ewangelii. Trwali w nauce apostołów. To słowo tutaj użyte trwać oznacza trzymać się wiernie, oddawać się czemuś, trwać gorliwie. Inne tłumaczenie mówi, dosłowne w zasadzie, trwali niezłomnie przy nauczaniu apostołów. Jeden z przekładów mówi, i to mi się spodobało, byli mocno przywiązani do nauczania apostolskiego. Mocno przywiązani. Wiecie, tak jak kiedyś, dzisiaj już nie za bardzo. Dzisiaj psy raczej są w kojcach i sobie biegają niż na łańcuchu, ale kiedyś pies, który był przy budzie, był przywiązany do tej budy i tylko mógł się od niej oddalić na odcinek długości swojego łańcucha. Albo gdy dzisiaj wyprowadzamy psa i mamy go na smyczy, bo taki obowiązek, Najbardziej obawiam się dużych psów, kiedy gdzieś tam czy biegałem, czy szedłem i idzie duży pies ze swoim właścicielem, bez kagańca, pies duży i hicior jest zawsze taki, niech się pan nie boi, on nie gryzie. To mnie jeszcze bardziej nakręca, że jeżeli on tak mówi, to coś może być nie tak. Ale pies na smyczy trzymany, czy pies na łańcuchu nie może odejść więcej niż długość tej smyczy czy łańcucha. I tak samo było w nauczaniu. Oni byli przywiązani do nauczania i nie odchodzili od nauczania, które Chrystus głosił, bo nauczanie apostołów to nauczanie Jezusa. Później zaczęła być kształtowana doktryna i słowo tutaj trwali w nauce, to słowo nauka jest słowem doktryna, trwali w doktrynie nauczania apostolskiego. I ta doktryna z powodu albo usystematyzowania, listy Pawła ją systematyzują, ponieważ to był początek nauczania i różne rzeczy trzeba było wytłumaczyć, wyjaśnić, dobrze napisać. Czy to z powodu usystematyzowania, czy wskutek głoszonych herezji, na przykład listy Janowe o tym mówią, była kształtowana. A herezji na początku było bardzo dużo. Na przykład to, że Jezus nie był Bogiem, tylko Synem Bożym, mniejszym od Boga. Że Jezus miał pozorne ciało, bo był Bogiem, nie człowiekiem. Że Duch Święty nie jest osobą, tylko mocą. Stąd doktryna o trójjedyności Boga. Stąd wyznanie wiary pierwszego Kościoła, w co wierzą, aby systematyzować doktrynę chrześcijańską. Stąd dodawano nowe punkty do wyznania wiary wskutek zwalczania herezji. Trzeba było przeciwstawić się nauce, czym jest prawdziwy Kościół, czym jest eklezja, czym jest chrzest wodny, kim jest i czym jest Duch Święty i na czym polega chrzest w Duchu Świętym, kim jest Bóg. Pojawiały się takie herezje jak doketyzm, czyli Jezus miał ciało pozorne, bo był duchem, jak arianizm, uznawanie boskości Boga Ojca, ale nie Jezusa, jak adopcjonizm, że najpierw Jezus był człowiekiem, a potem Bóg go zaadoptował i stał się Bogiem, jak gnostycyzm, że wiedza i poznanie, każdy z nas może wejść na wyższy poziom, nie potrzebujemy innych, bo mamy wiedzę, którą otrzymujemy od samego Jezusa, obudzić w sobie boskość, na tym to polegało. A więc wiele różnych herezji krążyło i stąd trwanie w nauce apostolskiej było bardzo ważne, aby trzymali się doktryny, aby byli przywiązani do tej doktryny, żeby nie mieli za dużo odskoków od wierności nauczania Pana Jezusa.
Jezus powiedział dalej w Ewangelii Mateusza, 18 rozdział, 28 rozdział, końcówka, 18 wiersz. Jezus podszedł, zwrócił się do nich w tych słowach: otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie więc i czyńcie uczniami, nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. I to Kościół zaczął robić. Następny werset mówi nam: uczcie je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem, a ja jestem z wami aż do skończenia świata. Tutaj słyszymy o tym, że Jezus rządzi i panuje, stąd radosne halleluja i dzięki Ci Boże, że Ty, Jezu, siedzisz na tronie. Idźcie i pozyskujcie uczniów, czyli głoście dobrą nowinę. Uczcie nowonarodzonych, czyli wprowadzajcie w proces uczniostwa, a Jezus jest z nami w tym i nas w tym wspiera. Za Jezusem, gdy popatrzymy, kochani, szły przynajmniej trzy takie główne grupy ludzi. Kiedyś na ten temat też już tutaj usługiwałem, pozwólcie, że to wspomnę w dzisiejszym moim nauczaniu. Był to tłum, jak trwoga to do Boga, szli za Jezusem, ponieważ mieli potrzeby i w tym nie było nic złego. Jezus zaspokajał potrzeby i tak samo jest w naszym życiu dzisiaj. Kiedy mamy potrzeby, idziemy do Boga, uciekamy do Niego, biegniemy do Niego, aby On jako El Shaddai, Bóg Wszechmogący, jako dobry Ojciec w niebie, zaspokoił nasze potrzeby. Druga grupa to uczniowie, bo z tego tłumu wyrośli uczniowie, którym nie wystarczało tylko pójść za cudami i za potrzebami, ale chcieli czegoś więcej. I ich nazwałem tę grupę Chcę poznawać Jezusa. A kiedy oni uczyli się, kiedy byli w tym procesie uczniostwa, o którym sobie też powiemy, to z nich Jezus powołał apostołów. Słowo apostoł oznacza posłany, wybrany i posłany do konkretnego zadania. Czyli z tłumu ciekawskich, jak trwoga do Boga, poprzez uczniostwo chcę poznawać Jezusa, wyposażenie i dojrzałość, ludzie stawali się posłanymi przez Boga do konkretnych zadań. Dlatego to jest tak bardzo ważne, kochani, abyśmy z tłumu stawali się uczniami, a z uczniami byli gotowi do tego, ażeby stawać się apostołami posłanymi do konkretnych zadań.
Zrobimy sobie dzisiaj takie dwa testy, które każdy z was w swojej głowie chciałbym, by przerobił, przepracował. Pierwszy test to test na tożsamość. Kim jestem? Czy jestem dzieckiem, niemowlakiem, czy uczniem? To jest pierwszy test. Hebrajczyków 5:12. Mamy napisane: biorąc pod uwagę czas, powinniście być nauczycielami. Tymczasem znowu potrzebujecie kogoś, kto by was nauczał pierwszych zasad nauki. Staliście się takimi, iż wam potrzeba mleka, a nie pokarmu stałego. Pierwsze zasady nauki. Inny przekład mówi, potrzebujecie elementarnych zasad, a jeszcze inny fundamentalnych prawd Bożych, bo ciągle jesteście, i ten następny werset nam o tym mówi, 13, bo ciągle jesteście jeszcze niemowlakami. Biorąc pod uwagę czas, nie powinniście być niemowlakami, bo noworodek się rodzi, staje się niemowlakiem, dzieckiem, nastolatkiem, młodzieńcem i wchodzi w dorosłość. Natomiast tutaj coś zostało zachwiane i taki test chciałbym, byśmy sobie uczynili. Czy jesteś dzieckiem, niemowlakiem, czy już uczniem, który może prowadzić, ucząc się prowadzić innych. Niemowlak, nauczyciel, tłum, apostoł. Niemowlak, osoba, która się na nowo narodziła, zgodnie z nazwą uwierzyła, na nowo się narodziła, stała się osobą wierzącą i wie, że Jezus umarł za niego, że krew Jezusa go oczyściła, że jest dzieckiem Bożym, że idzie do nieba, że Jezus jest jego Zbawicielem i mówi ogólnie halleluja, super, cieszę się. I to jest prawda. Natomiast uczeń nie tylko wierzy w to, co wierzy niemowlak, ale mówi, chcę naśladować Jezusa. Chcę do Niego być podobny. Potrzebuję się zmieniać. Jezus jest moim wzorem. Jezus jest moim idolem. Jestem gotowy zapłacić cenę i ponieść koszta, bo chcę podobać się Jezusowi. Nie zostaję w tym miejscu, w którym, gdy się na nowo narodziłem, byłem. Czyli odpowiedz sobie na pytanie, czy jesteś niemowlakiem, czy uczniem. Po drugie, niemowlak ma objawienie łaski. Dzisiaj pięknie śpiewaliśmy na temat łaski, na temat tego, że jesteśmy zbawieni z łaski, że tylko łaska. I niemowlak wie, że żyje z łaski, że został zbawiony z łaski, że wszystko dzięki łasce, że jest ożywiony do życia w łasce, że jest nowym stworzeniem, ale także ma swoje pragnienia, pasje i często one przewyższają miłość do Boga i idzie na kompromis. Jezus pozostaje gdzieś obok. Czasami zdziwiony jest taki niemowlak, że nie we wszystkim Pan Bóg mu błogosławi.
Natomiast uczeń trwa w łasce, stoi w łasce, żyje w łasce, mówiąc: umarłem dla siebie i moich pragnień, krzyżuję to, co grzeszne we mnie, cielesne, bo nie żyję już ja, ale Chrystus żyje we mnie. Chrystus żyje we mnie, a obecne moje życie jest życiem, w którym chcę podobać się Jezusowi we wszystkim. Chcę żyć dla Niego, chcę budować Jego królestwo i chcę wypełniać Jego wolę. Królestwo Boże na pierwszym miejscu, wiara, ufność, że Bóg się troszczy, popycha mnie do przodu w moim chrześcijańskim duchowym wzroście. Po trzecie, niemowlak, dziecko ciągle potrzebuje inspiracji i zachęty. Ciągle potrzebuje usłyszeć: Bóg ciebie kocha, Bóg się o ciebie troszczy, jesteś cenny. Często pyta, co Bóg jeszcze może dla mnie zrobić? Jeszcze w tym i w tym bym chciał, żeby zadziałał i w tym mnie pobłogosławił. Czyli bardzo nastawiony jest na ja i moje ego w centrum. Natomiast uczeń, wdzięczny za wszystko, doceniający wszystko, co Bóg zrobił, dał, pobłogosławił, mówi, co Bóg może zrobić przeze mnie. Nie dla mnie, ale przeze mnie. Co On może zrobić przeze mnie? Co mogę zrobić dla innych poprzez moje zasoby? Uczeń inspiruje, zachęca, wspiera i wpływa pozytywnie na innych. On mówi: Chrystus w centrum, nie ja w centrum, bo uczę się i chcę we wszystkim być podobny do Jezusa, bo uczeń to naśladowca Jezusa, podążający za Jezusem. Dopiero później uczniów Pana Jezusa nazwano chrześcijanami. Zauważmy, od samego początku w procesie uczniostwa i przeczytanym fragmencie z Ewangelii Mateusza jest mowa o uczniostwie, o podążaniu za Jezusem, o naśladowaniu Jezusa, o byciu jak Jezus. A termin chrześcijanin należący do Jezusa, Chrystusowiec, użyty jest w Nowym Testamencie tylko 3 razy. A większość to uczniostwo, uczeń, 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 uczeń. Niemowlak, dziecko potrzebuje innych pastorów, liderów, innych ludzi, którzy zawsze muszą być gotowi, aby mi pomóc, aby mi służyć, bo ja potrzebuję. Natomiast uczeń inspiruje, zachęca i wpływa na innych. Jest otwarty na prowadzenie Ducha Świętego, aby być błogosławieństwem dla innych ludzi.
Po czwarte, niemowlak, dziecko uczy się, to znaczy, umówmy się, widnieje na liście w dzienniku. Takie pojęcie jak wieczny student też znacie. Biblia mówi, uczą się, a nigdy nie mogą dojść do poznania. To tacy niemowlaki tak się uczą, ale nie odrabiają lekcji, zadań, a w związku z tym nie zaliczają sprawdzianów, testów. Ciągle są na takim samym poziomie, nie otrzymują promocji do następnej klasy, ponieważ są wiecznymi studentami i nie uczą się. Uczeń podchodzi do tematu poważnie. Otwiera podręcznik, uczy się z niego, odrabia zadania, przygotowuje się do sprawdzianów. Niedawno maturzyści pisali swoje matury. Niedawno, bo w tym tygodniu ósmoklasiści pisali swoje testy. Do nich się trzeba przygotować i przystąpić. Niemowlak uczy się i niczego się nie uczy. Natomiast uczeń, ten prawdziwy Chrystusowiec, uczy się, aby posiąść wiedzę, wprowadzić w czyn i zmieniać swoje życie. Kochani, przez bodajże 2,5 miesiąca, bodajże 10 niedziel mówiliśmy na temat szafarstwa. Na temat zarządzania we właściwy sposób tym, co Pan Bóg nam dał. Bądźcie ze sobą szczerzy. Ile z tego, co usłyszeliście, wprowadziliście w życie? Mówiliśmy na temat właściwie ustawionych priorytetów w życiu. Mówiliśmy na temat właściwego zarządzania czasem. Mówiliśmy o obdarowaniach, które otrzymaliśmy. Mówiliśmy o tym, aby w życiu duchowym, duszewnym i w ciele być przygotowanym na przyjście Jezusa. Ile wprowadziliśmy w życie, w czyn? Ile zastosowaliśmy? Mówiliśmy na temat hojności. Mówiliśmy na temat dawania, błogosławieństwa dawania. Na wiele tematów poruszaliśmy jako szafarze. Niemowlak słucha i nic z tym nie robi. Uczeń słucha i wprowadza w życie, wprowadza w czyn, bo chce we wszystkim dojrzewać, wzrastać. I wreszcie po piąte, to takie myślę już podsumowanie, niemowlak wszystko wie i nic nie robi. To jest słuchacz. Jakub nazywa takich niemowlaków w wierze słuchaczami, którzy patrzą w lustro, wiedzą, co powinni zmienić, ale z powodu wygody, lenistwa, zaniedbania nie chce i spod tego lustra odchodzą niepoprawieni. Ja jak podchodzę do lustra, to po to, żeby się zobaczyć, czy ładnie wyglądam i ewentualnie poprawić. Natomiast niemowlak podchodzi i odchodzi taki sam.
Natomiast uczeń uczy się i wprowadza w życie, wprowadza w czyn, bo chce podobać się Jezusowi, bo chce rozwijać się i wzrastać. Po to zdobywa tę wiedzę, aby ją przekuć na praktykę swojego życia, aby wzrastać duchowo. Trwać w doktrynie, w nauce apostołów oznacza uczyć się, a to z kolei mówi nam nauczyć się i według tego postępować. Nauczyć się i wprowadzić w życie. Czyli test tożsamości. Kim jesteś? Bardziej dzieckiem, niemowlakiem czy uczniem Jezusa? Po drugie, test wiedzy. Co już wiesz? Wypisałem kilka takich rzeczy. Test wiedzy. Co już wiesz? Czy umiesz zwięźle przedstawić dobrą nowinę o Jezusie? Zwięźle przedstawić. Czy wiesz, jak brzmią 4 prawa duchowego życia? Bóg kocha człowieka, ma plan dla twojego życia. Grzech oddzielił ciebie od tego planu. Bóg przygotował rozwiązanie poprzez krzyż Pana Jezusa. Przyjmij Jezusa do swojego życia jako Zbawiciela i Pana, a plan Boży będzie się realizował i zbawiony będziesz. Ile mi to zajęło? 30 sekund? Droga rzymska. 4 miejsca z listu do Rzymian, gdzie można przedstawić zwięźle Ewangelię, dobrą nowinę. List do Rzymian 3:23. Wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. 6:23. Zapłatą za grzech jest śmierć. 5:8. Ale Bóg daje dowód swojej miłości do nas przez to, że kiedy byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. I 10 rozdział, 9 werset. Jeśli w sercu uwierzysz, a ustami wyznasz, że Jezus jest Panem, zbawiony będziesz. 45 sekund. Czy umiemy? Czy umiesz, bo się uczysz, uczymy się, słuchamy. Po co? Po to, aby wprowadzać w czyn. Czy krótko i zgrabnie umiałbyś opowiedzieć historię swojego nawrócenia? Krótko, zwięźle. Nieraz słyszałem świadectwa trwające po 30 minut i 29 minut i 45 sekund słuchałem o tym, jakie było życie człowieka, zanim się na nowo narodził. A potem powiedział, ale Bóg przyszedł do mojego życia, zbawił mnie i dziękuję za to Bogu. Amen. Opowiedział nam historię życia, ale to nie była historia jego nawrócenia, tylko tego, jak żył. A więc muszą być odpowiednie wstawione balansy czasowe. Co powiedzieć, za co podziękować, co uwypuklić. Czy umiałbyś obronić wiarygodność Biblii? Jej natchnienie boskie? Gdyby ktoś zapytał, a ja tam w Biblię nie wierzę, dlaczego pani wierzy?
Czy umiałbyś to zrobić? Po pierwsze, Biblia jest, i to uczyliśmy się na fundamentach wiary, na kursie Alfa. Biblia jest fenomenem w sprzedaży, bestsellerem utrzymującym się co tydzień na numerze 1. Najwięcej egzemplarzy się jej sprzedaje. To już powinno zaintrygować. Po drugie, uzupełnia się, choć pisana przez 1500 lat. Idealnie wypełniają się proroctwa. To nie da się w taki sposób podróbkę zrobić. To są rzeczy niemożliwe. Musi być ten element ponadnaturalności. Ilość kopii, która została zachowana, powoduje, że musimy uznać ją za wiarygodną, bo mniejsza ilość kopii innych utworów, dzieł literackich, uznajemy, że to jest prawda. Kopii Biblii jest tysiące. Wreszcie, że ma bardzo praktyczny wymiar, wpływa na życie człowieka. Pozwólcie, że przeczytam to cytat pastora Ricka Warrena, jednego z pastorów największego kościoła w Stanach. Czytanie Biblii inicjuje życie, przeobraża, uzdrawia rany, kształtuje charakter, zmienia okoliczności, budzi radość, pokonuje wrogość, pomaga odpierać pokusy, daje nadzieję, uwalnia moc, oczyszcza umysł. Moc słowa. Moc słowa Biblii. Ona wpływa na nas w realny sposób. Wreszcie jest także dla nas punktem odniesienia, oparcia w zmieniającym się świecie i niepewnym świecie. Dlatego jest wiarygodna. Co Bóg zdecydował, tak jest i to pozostaje niezmienne. Jeden z aktorów powiedział coś takiego, kiedy ja to odnoszę do nas, kiedy trwamy i trwamy w Biblii, odnosimy się do Biblii. Będą cię krytykować za to, kim jesteś, za to, kim nie jesteś i za to, kim myślą, że jesteś. Będą cię oceniać za to, co robisz, za to, czego nie robisz i za to, czego nie zrobiłeś. Będą o tobie mówić za to, co mówisz i za to, że milczysz. Będą wskazywać na twoje sukcesy i błędy, na twoje decyzje i wątpliwości. Bez względu na to, jak bardzo starasz się zadowolić, zawsze będą opinie. Więc żyj zgodnie z przekonaniem, bo ostatecznie liczy się bycie wiernym.
To jest bardzo ważne. Ale aby żyć w wierności Pisma Świętego, musimy to Pismo w nim trwać, je czytać. Czy potrafiłbyś wyjaśnić, czym jest chrzest wodny, gdy ktoś cię zapyta? Czy potrafiłbyś wyjaśnić, na czym polega chrzest w Duchu Świętym, że jest to drugie błogosławieństwo, które efektywnie wpływa na nasze życie, by być świetnym super świadkiem Jezusa? Że chrzest wodny jest przymierzem, które zawieramy z Bogiem, jest zewnętrznym symbolem tego, co wewnątrz człowieka się dokonało, kiedy się na nowo narodził i umiera dla świata i grzesznych pragnień i powstaje do nowego życia. Za niedługo będziemy świętować razem z katechumenami. Będziemy cieszyć się, że kolejne osoby zawierają przymierze z Bogiem, bo chcą żyć dla Niego, bo w ich życiu nastąpiło nowonarodzenie i stawiają kropkę nad i w swoim procesie nowonarodzenia. Czy w kilku zdaniach umiałbyś rozwinąć, objaśnić komuś wyznanie wiary? Wiecie, że coś takiego istnieje jak wyznanie wiary Kościoła Zielonoświątkowego, oparte na wcześniejszych wyznaniach wiary Kościoła pierwszego? Czy umiałbyś wytłumaczyć? Wierzymy, że Pismo Święte, Biblia jest Słowem Bożym nieomylnym, natchnionym przez Ducha Świętego, stanowi jedyną normę wiary i życia. Wierzymy w Boga w Trójcy Świętej, jedynego w osobach Ojca, Syna i Ducha Świętego. Czy umiałbyś to wyjaśnić? Wierzymy w synostwo Boże Jezusa Chrystusa, poczętego z Ducha Świętego, narodzonego z Marii Dziewicy, w Jego śmierć na krzyżu za grzech świata, w Jego zmartwychwstanie w ciele, w Jego wniebowstąpienie i powtórne przyjście w chwale. Wierzymy w pojednanie z Bogiem przez opamiętanie i wiarę w Ewangelię, w chrzest i wieczerzę pańską. Wierzymy w chrzest Duchem Świętym, przeżywanie pełni Ducha i Jego darów. Wierzymy w jeden Kościół święty, powszechny i apostolski. Wierzymy w uzdrowienie chorych jako znak łaski i mocy Bożej. Wierzymy w zmartwychwstanie i życie wieczne. Czy na każdy z tych punktów umiałbyś odpowiedzieć, dać komentarz, wytłumaczyć komuś? Jesteś dzieckiem czy uczniem? Czy umiesz, potrafisz, czy nie potrafisz? Biorąc pod uwagę czas, czytaliśmy, powinniśmy być nauczycielami. Natomiast wciąż jesteśmy niemowlakami. Nie na tym polega, kochani, uczniostwo w szkole Bożej. W ogóle to powinienem chyba był zacząć od punktu numer 7, którego tutaj nie napisałem, ale tutaj sobie napisałem. Czy w ogóle przeczytałeś Biblię w całości? Bo od tego <laughs> powinniśmy zacząć. To jest wola Boża dla ciebie, to jest podręcznik do nauki, do wykrywania błędów, do tego, jak żyć, jak postępować, poznawać Boga, poznawać Kościół, poznawać relacje, poznawać zachowania, poznawać wszystko.
Jeśli nie, to zachęcam cię, żebyś siadł i czytał Biblię od deski do deski. Nie musisz wszystkiego zrozumieć. Nie musisz. Ja do dzisiaj niektórych fragmentów nie rozumiem. Czytam je i nagle przychodzi objawienie Ducha Świętego. Przeczytaj Biblię. Czy to ci zajmie rok, czy dwa, czy trzy. Nieważne. Ale przeczytaj ją, żebyś mógł powiedzieć, przeczytałem całą Biblię. Dlatego, kochani, pierwszy Kościół był kościołem, który trwał w nauce. Jeśli możemy dać ostatni slajd. Trwali w nauce apostolskiej. Moje pytanie na dzisiaj brzmi, czy nadal jesteś dzieckiem, czy już stałeś się uczniem Jezusa? Każdy z nas musi sam sobie na to pytanie odpowiedzieć. Przypatrujemy się Kościołowi Dziejów Apostolskich, podglądamy, uczymy się, poznajemy i wyciągając wnioski chcemy stosować w naszym życiu. Chcemy być Kościołem pełnym uwielbienia i chwały. Chcemy być Kościołem, gdzie Duch Święty działa, gdzie znaki i cuda mają miejsce. Dzisiaj stawiamy pytanie, czy trwamy w nauce, czy wzrastamy, czy rozwijamy się. Czy nadal jesteś dzieckiem, czy już uczniem Chrystusa? Odpowiedz sobie na to pytanie i z tym pytaniem chciałbym nas, kochani, dzisiaj zostawić.